Hej wszystkim, dzisiaj mam dla Was filmik, który może Was wyjątkowo zainteresować, ponieważ jest to filmik dotyczący kreski. Może zacznę od tego, że ja osobiście z kreską nigdy nie miałam jakiegoś większego problemu i um, uważam, że liczy się praktyka. Jeżeli praktykujecie od ho, ho, ho czasu, no to wiadomo, że ta kreska Wam idzie łatwiej niż y, osobom, które robią ją bardzo rzadko. Ale y, ja ostatnio wprowadziłam y, w te moje makijażowe rutyny taki jeden sposób, który mi tą kreskę wyjątkowo ułatwia, jeżeli chodzi o jej aplikację. Także pomyślałam, że fajnie będzie nakręcić ten filmik, ponieważ jeżeli jest tutaj osoba, która się uczy tej kreski, nie umie się nauczyć, bo tak jakby nie umie utrzymać stabilizacji swojej ręki, to może być to właśnie klucz do tego, żeby tej kreski się nauczyć jak najlepiej, czyli doskonale. Jeżeli zaobserwujecie sobie wizażystów przy pracy, w sytuacji, kiedy malują modela czy modelkę, bardzo często korzystają z tego typu gadżetów, czyli puszka, który ma z jednej strony tasiemkę, którą można założyć na palec. I jest to właśnie klucz do naszej idealnej kreski. Dlaczego? Ponieważ ten puszek polega na tym, że ręka przyłożona w danym miejscu do twarzy jest ustabilizowana, a nie musimy się martwić, że tutaj makijaż, który jest już wykonany pod spodem, nam się jakkolwiek zniszczy. Ale ja oczywiście, kiedy malowałam klientki, czy, czy modelki, czy, czy właśnie w takich sytuacjach, oczywiście czasami używałam tych puszków, ale nigdy nie pomyślałam o tym, żeby używać go, kiedy robię sama sobie makijaż. Jakoś nie było mi to potrzebne. Aż raz spróbowałam i faktycznie to jest klucz do idealnej kreski, przynajmniej dla mnie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli malujemy sobie kreskę, ja mam tutaj akurat pędzelek mój ulubiony do kreski, jeżeli malujemy sobie kreskę, to opieramy sobie delikatnie chociaż tutaj kością o policzek. Nie mówię tutaj, że w jakikolwiek sposób zniszczymy sobie makijaż, bo możemy sobie go nie zniszczyć, to jest teraz sprawa drugorzędna, ale o co mi chodzi? Kiedy opieramy y, taką małą płaszczyzną y, palca na twarzy, ta ręka jest tak jakby zachwiana, tej stabilizacji, pełnej stabilizacji nie ma. I o co chodzi? Bierzemy sobie puszek, dajemy go na mały palec, na samą końcówkę małego palca i przykładamy ten palec. I w tym momencie możemy sobie mocno oprzeć tą rękę o twarz i nic nam się nie stanie. Bo tak jakby kiedy nie mamy tego puszka, to nawet jeżeli chcielibyśmy oprzeć tą twarz, to tak jakby nasze palce nie są tak wyprofilowane, żeby to było ustabilizowane. Zawsze możemy tutaj te kości oprzeć, ale one są takie wywrotne i to w ogóle jest bez sensu. Natomiast kiedy mamy ten puszek, Założony na ten, na końcówkę palca małego, to, to jakby ta ręka jest ustabilizowana, bo możemy docisnąć nawet do tej twarzy. I to jest właśnie nasz klucz do malowania kreski. Jeszcze gorsza sytuacja jest, kiedy robimy to totalnie w powietrzu, czyli nie opieramy tutaj żadnej kości na tym naszym policzku. I wtedy ym, jakby nasza ręka jest w powietrzu. I pomimo tego, że nasza ręka jest stabilna, że jest gdzieś oparta o stolik czy coś takiego, możemy mieć delikatne drgania. I w tym momencie robimy sobie, robimy, jest delikatne drganie i już nam kreska ląduje tutaj zamiast przy samej linii rzęs. I tak sobie dokładamy, i tak sobie dokładamy i kreska potem jest taka i potem się wkurzamy i trzeba ją zmazać. I to jest kompletnie bez sensu. Trzeba sobie ułatwiać, żeby y, ta kreska zawsze nam wyszła idealna. Dlatego teraz przejdziemy do praktyki i pokażę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o całą aplikację. Dzisiaj używać będę mojego żelowego eyelinera Maybelline, który uwielbiam, i mojego ulubionego pędzelka do eyelinera Winsor and Newton w seria Galeria rozmiar zero, zakupiony w papierniczym. Nakładam sobie dość dużą ilość naszego eyelinera na rękę, bo tak mi jest wygodniej. I zaczynam malować kreskę. Oczywiście na małym palcu mam nasz puszek, to jakby stabilizuję sobie nim rękę. Ja zawsze, zawsze malowanie kreski zaczynam od tej naszej linii rzęs na całej długości, a potem dopiero wyrysowuję jaskółkę, bo tak mi jest po prostu wygodniej. Ale ogólnie w kresce chodzi o to, żeby nasza jaskółka była przedłużeniem naszej dolnej linii rzęs, kiedy patrzymy w lusterko na wprost. I tak też ją wyrysowujemy. I teraz patrzymy na wprost, ciągniemy tą naszą linię. I w tym momencie mamy pewność, że ta jaskółka nam zawsze wyjdzie. I jest to, jest to taki sposób, który pasuje do większości kształtów oka, także możecie go próbować w ciemno i zawsze Wam wyjdzie ta jaskółka dobrze. Tylko trzeba pamiętać, że jaskółkę robimy zawsze patrząc na wprost do lusterka. Nigdy nie zamykamy oczu w tym, w tej sytuacji. Potem sobie już możemy zamknąć oczy, żeby sobie ją wymalować w środku, czy, czy poprawić, czy cokolwiek. Ale sam ten kształt ustalamy zawsze na otwartym oku. I teraz co robię? Łączę sobie to wszystko i potem wypełniam. Jest to cała filozofia robienia kreski.
Czym mocniej dociśniemy tą rękę do puszka, tym bardziej ona jest ustabilizowana i właśnie o to chodzi, żeby ona była jak najbardziej stabilna w przypadku robienia kreski. Namaluję drugą szybko i zaraz do Was wracam. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten mój gadżet ułatwiający malowanie kreski. Jest to, dla mnie jest to najprostszy sposób malowania kreski, jaki w ogóle istnieje, ponieważ nasza ręka jest, tak jak mówiłam wcześniej, stabilna i o to właśnie chodzi. Mamy największą precyzję tego, co robimy i mm, świat polega na tym, że jeżeli jest możliwość ułatwienia sobie danej czynności, to trzeba to zrobić, bo nie chodzi o to, żeby się męczyć, żeby udowodnić komuś, że w powietrzu możemy zrobić yy, niesamowicie dobrą kreskę, ponieważ zawsze może nam wystąpić te drganie ręki czy, czy coś takiego, no i kreska po prostu będzie do zmycia. A nie mamy na to czasu w dzisiejszych czasach, żeby sobie robić i zmywać, robić i zmywać, bo czasami potrzebujemy wcześniej rano wyjść z domu, zrobić sobie szybko yy, właśnie taką fajną, idealną kreskę i to jest naprawdę wielkie ułatwienie. Także jeżeli spróbujecie, to mam nadzieję, że Wam się przyda ten mój sposób, bo dla mnie to jest, to jest rewelacja. Na koniec pewnie jesteście ciekawe, co mam na ustach i jest to pomadka firmy Lime Crime Red Velvet z serii pomadek Velvetines. Jest to po prostu coś niesamowitego. O tej pomadce wczoraj dodałam posta, także w informacjach dostaniecie linka do tego posta, bo tam jest właśnie recenzja tej pomadki. Ja polecam Wam serdecznie i żeby Wam udowodnić, jaka jest zajebista, to mm, nie zostawia w ogóle śladów. Jest czerwoną pomadką, która nie zostawia śladów, utrzymuje się wieki, jest niesamowita i bardzo Wam naprawdę ją serdecznie polecam, bo dla mnie to jest hit, a poza tym ten kolor jest, jest po prostu nieziemski. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, do następnego, pa pa!